Siemano widzowie, yy, dzisiaj jesteśmy na filmie, jak to powiedzieć wcześniej, właśnie myślałem, że nagrywam, ale nie nagrywam. Yy, no i yy, mam, bo właśnie dzisiaj skończyłem odblokowywać nowego zadymiarza, a nim jest Kit. No ulepszyłem go na moc osiem. Yy, dzisiaj gramy, zdobywamy monety, ja mu kupuję gadżet jakiś tam. No i w następnym odcinku będzie z pierwszego konta, bo to dzisiaj gramy na moim drugim koncie. No na moim drugim koncie e, mam żaden poziom rankingowy, bo w sumie nie mam ulepszonych zadymiarzy. Ale na moim pierwszym e, mam jakoś, e, jakoś teraz trzecią złotą i prawie mam y, i prawie mam y, y, pierwszą diamentową w sumie. Ale no fajne, że mogę trzymać się na jakimś... Dobra, strzelamy gola. Ja nie jestem tak bardzo od tych strzelania goli, ale... Ale strzelam gole w sumie. Dobra. Wyciszam. Dobra.